Było wiele tematów, koncentrowaliśmy się na nowościach również, natomiast mówiliśmy też o naszych kluczowych produktach. Oczywiście mówiliśmy o Mospilanie, który jest naszym flagowym okrętem. Jest to jeden z najważniejszych insektycydów na rynku polskim. Jest to produkt pochodzenia japońskiego. Został wymyślony i produkowany do dnia dzisiejszego w Japonii. Bardzo mocno podkreślamy korzenie i japońskość tego produktu z różnych względów, chociażby z tego względu, że Japonia to symbol jednak wysokiej jakości, w tym również i produktów agrochemicznych, ale jest to też produkt bardzo nowoczesny, bardzo skuteczny. No i o zakresie stosowania niespotykanym na rynku polskim. W tej chwili ma ponad 250 zastosowań w różnych uprawach na różne szkodniki. Mówiliśmy też o naszej nowości, choć produkt po raz pierwszy był wprowadzony na rynek w roku 2016, natomiast w niewielkich ilościach pilotażowo, więc produkt my uważamy jeszcze jako produkt całkowicie nowy dla polskiego rynku. Jest to akarycyd o nazwie Kanemite i również produkt pochodzący z Japonii, wywodzący się z Japonii, pochodzący z laboratoriów japońskich, no, które można nadal powiedzieć, że jako rynek produktów Japonia jest na pewno uznawanym krajem, który w dalszym ciągu dostarcza bardzo duże ilości wszelkich innowacji, jeśli chodzi o agrochemię. Kanemite jest akarycydem przeznaczonym do zwalczania przędziorków. Myśmy w szczegółach omówili ten produkt w czasie konferencji prasowej. Tym niemniej można powiedzieć, że produkt ze względu na swoją charakterystykę, na swoje właściwości jest produktem w pełni kompletnym, więc niezależnie od tego, jakie pytanie będzie zadane, myślę, że odpowiedź jest jasna, bo sam Kanemite odpowiada na te pytania. Jest produktem w pełni kompletnym, o szerokim spektrum zwalczania, wszystkie stadia rozwojowe, bezpieczny dla roślin, bezpieczny dla środowiska, dla operatora, użytkownika, konsumenta, więc ma wszelkie, wszelkie zalety, które dzisiaj nowoczesny produkt, w szczególności produkt dla sadownictwa, jakim jest akarycyd, powinien spełniać.